Siema, cześć i czołem. Kilka tygodni temu na rynku pojawiły się nowe zegarki od marki Suunto, czyli Suunto Race 2 oraz Suunto Vertical 2. Dlatego postanowiłem w dzisiejszym materiale krótko i konkretnie sprawdzić, czym oba modele się różnią i powiedzieć Wam, który z nich wybrać do jakich aktywności. Patrząc w specyfikację, można uznać, że różnic między oboma modelami nie ma zbyt wiele i to jest akurat prawda. Tak naprawdę występują głównie dwie. Pierwszą z nich jest bateria, bo Vertical wersji drugiej mają zdecydowanie mocniejszą niż Race 2. Żeby nie zanudzać Was tutaj cyferkami ani żadnymi liczbami, wrzucam Wam konkretną specyfikację teraz na ekran, żebyście mogli sobie spokojnie sami to porównać, ale widać tutaj gołym okiem, że różnice wahają się od kilku do nawet kilkudziesięciu godzin między oboma modelami. Moim zdaniem wynika to głównie z tego, że Vertical 2 jest zegarkiem outdoorowym i jest przeznaczony na nieco trudniejsze warunki atmosferyczne i terenowe, jednak uważam, że Race 2 też spokojnie w takich warunkach da sobie radę. Natomiast jeżeli ustawicie zegarek na full opcję, na najjaśniejszy wyświetlacz, na łapanie wszystkich satelit dookoła, multiband i wszystkie inne opcje, które można w tym zegarku włączyć, no to Vertical 2 powinien wytrzymać Wam do 65 godzin ciągłej aktywności, natomiast Race 2 do 55 godzin. Jeżeli jednak będziecie chcieli używać obu modeli tylko i wyłącznie w trybie samego zegarka, no to Race 2 powinien wytrzymać do 18 dni, natomiast Vertical 2 do 20 dni. I na koniec dość ważna informacja, Vertical 2 nie występuje w wersji solarnej, czyli nie ma tego ładowania solarnego, tak jak to miało miejsce w wersji poprzedniej. Druga różnica pomiędzy tymi modelami to jest wygląd. Mimo że oba zegarki mają dokładnie ten sam wymiar koperty, czyli 49 mm, to Vertical 2 jest o 1 mm grubszy niż Race 2. Dodatkowo Vertical 2 jest też nieco cięższy od Race'a 2. Zegarki, które widzicie właśnie na ekranie, są wykonane ze stali nierdzewnej i tutaj różnica między nimi to jest około 11 gramów. Występują też oczywiście w wersji tytanowej i tam różnica jest nieco mniejsza, bo wynosi około 9 gramów. Wizualne różnice zauważycie również na kopertach obu zegarków, ponieważ Vertical 2 ma delikatne nacięcia na swojej obwódce koperty, natomiast Race 2 takich nacięć nie ma, jest po prostu gładki i płaski. Oba zegarki mają dokładnie ten sam wymiar swoich pasków, czyli 22 mm i oba mają zmienione mocowanie tych pasków względem swoich poprzedników. Są teraz nieco bardziej płaskie dla lepszego dopasowania zegarka do nadgarstka. Sterowanie oboma modelami odbywa się tutaj w bardzo podobny sposób, czyli za pomocą ekranu dotykowego i guzików znajdujących się po prawej stronie, z jedną delikatną różnicą. W Race 2 macie dwa przyciski oraz pokrętło znajdujące się po prawej stronie, natomiast Vertical 2 zamiast pokrętła ma na środku dodatkowy przycisk. Istotną różnicą między oboma zegarkami jest też latarka, którą znajdziecie w Verticalu 2. Włączamy ją oczywiście z poziomu zegarka. Mamy tutaj cztery tryby świecenia oznaczone procentowo, czyli 25, 50, 75 i 100% mocy świecenia oraz cztery dodatkowe tryby, czyli świecenie światłem czerwonym ciągłym, tryb sygnału SOS, tryb tak zwanego oddychania oraz tryb alertu. Race 2 ma w swoich ustawieniach opcję latarki, ale jest to latarka działająca w formie mocniejszego podświetlenia wyświetlacza i przyznam szczerze, zbyt dużych efektów to niestety nie daje. I tak naprawdę większych różnic między tymi modelami już nie ma. Oba zegarki posiadają AMOLEDowy ekran w technologii LTPO o przekątnej 1,5 cala i rozdzielczości 466 na 466 pikseli. Oba mają mniejszą czarną obwódkę wokół tarczy, co jest akurat plusem, bo dzięki temu zwiększa nam się pole widzenia danych wyświetlanych na zegarkach. Jeden i drugi mają szkło szafirowe, które teoretycznie jest bardziej odporne na uszkodzenia i zarysowania. No i jeden i drugi cechuje się dobrą widocznością ekranu w trudnych warunkach właśnie dzięki zastosowaniu AMOLEDu. Jeżeli chodzi o pomiar tętna, to oba zegarki otrzymały nowy czujnik OHR. Czujnik ma w teorii dokładniejszy pomiar tętna z nadgarstka, bo mamy tutaj zastosowane 4 diody, a nie tak jak w poprzednich wersjach po dwie. I z doświadczenia mogę powiedzieć, że pomiar ten jest poprawny, ale nadal nie jest tak dokładny jak pomiar z paska HR na klatkę piersiową. Miałem okazję biegać w Race'ie dwójce i testować to w różnych warunkach, podczas biegania, podczas wizyty w górach, na siłowni czy po prostu na co dzień. No i moim zdaniem nadal to nie jest taki pomiar, jakiego ja bym oczekiwał. Nie jest na tyle dokładny jak pomiar z klatki piersiowej. Istotną zmianą względem poprzednich wersji może być też to, że oba zegarki otrzymały nową, tą samą ładowarkę, która ma dużo mocniejsze magnesy, dzięki czemu utrzymuje się na zegarku dużo sztywniej i trudniej jest ją oderwać od tego zegarka. W poprzednich wersjach niestety te ładowarki bardzo słabo trzymały i potrafiły się w dość łatwy i prosty sposób od zegarka odpiąć, uniemożliwiając jego naładowanie. W środku zegarków znajdziecie dokładnie ten sam system, oba mają dokładnie te same funkcje, a aktualizacje wychodzą jednocześnie do obydwu modeli. To samo dotyczy pamięci tych zegarków, obydwa mają po 32 GB, natomiast to, co jest ważne, jest to pamięć przeznaczona tylko i wyłącznie dla map offline. Nie da się tutaj wgrać żadnych plików muzycznych ani żadnych innych plików. Ta pojemność jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla map. Wodoodporność tych zegarków według producenta wynosi do 100 metrów. Oba, tak jak wspominałem wcześniej, występują w wersji ze stali nierdzewnej oraz tytanowej. I co najważniejsze na koniec, oba zegarki mają NFC. Niestety póki co nie ma możliwości płatności tym zegarkiem, dlatego jest to informacja tylko teoretyczna. W praktyce póki co tego NFC wykorzystać nie będzie można. Jak sami widzicie, różnic między oboma modelami nie ma zbyt dużo. Zegarki są do siebie bardzo podobne, więc który zegarek powinniście wybrać? Odpowiedź jest bardzo prosta moim zdaniem. Jeżeli szukacie modelu, który ma być wytrzymały, który chcecie zabierać w trudniejsze warunki atmosferyczne czy terenowe, albo po prostu chcecie duży, masywny zegarek, wtedy wybierzcie Verticala 2. Natomiast jeżeli chcecie zegarek na co dzień, którego będziecie wykorzystywać do swoich spokojnych treningów w mieście, ale czasami też chcecie wyskoczyć w jakiś outdoor i skorzystać z opcji, które ten zegarek oferuje w outdoorze, no to wtedy wybierzcie wersję Race 2. A jeżeli wy jesteście posiadaczami któregoś z tych modeli, to pochwalcie się w komentarzach, jak wam się ten zegarek sprawdza podczas waszych codziennych aktywności. Ja miałem okazję biegać w Race dwójce, więc pewnie niebawem pojawi się tutaj jakiś materiał Dotyczący mojej opinii na jego temat. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał był dla Was przydatny. Już teraz wiecie, który zegarek dla siebie wybrać, jeżeli będziecie decydować się na Verticala 2 albo Race'a 2. Tyle ode mnie. Słuchajcie, pamiętajcie o subskrybowaniu. Wszystkie linki do social mediów znajdziecie w opisie. Ja nie przedłużam. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry.